Na zakupy, na zakupy. Poniedziałek, wtorek, środa, czwartek, piątek, sobota, niedziela. I znowu do sklepu kupować na zakupy poniedziałek, wtorek, środa, czwartek, piątek, sobota, niedziela, niedziela. Jeszcze raz niedziela. Kupować.
Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble. Now wake up!
Nie, w niedzielę nie kupuję. Zanim przejdę do adremu, pragnę zadać Ci, drogi widzu, jedno ważne pytanie. Czy wybierasz się może do sklepu po masło? Jeżeli tak, to pamiętaj, że taki skromny portfelik może Ci nie wystarczyć. Musisz zabrać ze sobą całą sakwę pieniędzy. Niedziela to zbyt piękny dzień, aby marnować go na tułaczkę po sklepach, aby marnować go na stanie w kolejkach, na tłoczenie się przy kasach, na taszczenie do domu ciężkich siat i toreb czy pudeł z zakupami. To zbyt piękny dzień, aby później padać ze zmęczenia i do wieczora nie móc dojść do siebie. Niedziela to szczególny, wyjątkowy dzień. Dlaczego? Wyjątkowość niedzieli zaplanował sam Bóg. To właśnie On w trzecim przykazaniu dekalogu rzekł: pamiętaj, abyś dzień święty święcił. Pomni owego przykazania nasi dziadowie i nasi ojcowie mawiali. Niedziela jest Boża i nasza. Boża, a więc to taki dzień, w którym świętujemy, w którym na pierwszym miejscu stawiamy Boga. Niedziela zatem to dzień świąteczny. A więc w tym dniu przede wszystkim oddajemy chwałę Bogu. Planujemy sobie ten dzień tak, aby przede wszystkim udać się do kościoła na mszę świętą.
aby w świątyni pomodlić się, aby wznieść nasze myśli ku Bogu, aby podziękować Mu za wszelkie dary, za wszelkie łaski, przeprosić za popełnione zło i błagać o błogosławieństwo dla siebie, dla najbliższych, dla całej rodziny, znajomych, przyjaciół, dla całego świata. A więc niedziela to dzień świąteczny. I taki jest cel niedzieli. Mamy w tym dniu zgodnie z wolą Bożą świętować. Niedziela jest Boża, ale jest też i nasza. Co to znaczy nasza? Nasza to znaczy, że ten dzień mamy wyłącznie dla siebie, dla naszej rodziny, dla naszych najbliższych, przyjaciół, znajomych. W tym dniu zasiadamy wspólnie do śniadania, do uroczystego niedzielnego obiadu, do kolacji. W tym dniu możemy spojrzeć na siebie z uśmiechem, poświęcić sobie czas, wykorzystać ten piękny niedzielny dzień na dyskusję, na integrację i na wspólny odpoczynek, którego tak bardzo nam potrzeba. W tym dniu możemy wyjść sobie na rodzinny spacer, udać się w jakieś piękne zakątki, do lasu, na łąkę, cieszyć się pięknem przyrody, cieszyć się tym wszystkim, co nas otacza, po prostu cieszyć się życiem i cieszyć się sobą nawzajem. Taka jest właśnie niedziela. W tym dniu mamy świętować. Mamy być zawsze z Bogiem, a w tym dniu szczególnie zwracamy się do Niego. I mamy być ze sobą. Mamy ten czas poświęcać sobie. Niedziela bowiem jest Boża i nasza.
Niestety, w dzisiejszych czasach wielu lewicowców, liberałów, postkomunistów, ateistów wmawia nam, że niedziela to dzień handlowy. I mówią, w Polsce ma być jak najwięcej niedziel handlowych i lobbują, by Sejm przeforsowywał stosowne rozwiązania ustawowe. W tym miesiącu ma być tyle, a to tyle niedziel handlowych, w tym tyle, a w tym tyle. I ludzie mają mieć możliwość chodzenia do sklepów, robienia zakupów, ponieważ w ciągu całego tygodnia pracują, nie mają czasu. I to właśnie niedziela ma być przeznaczona na handel, na robienie zakupów, na pomnażanie zysków przez wielkie korporacje handlowe, przez sieci handlowe, przez supermarkety. Nie duchowość człowieka, nie jego wznoszenie się ku Bogu, ale właśnie zysk, kupowanie. To ma być największa wartość i taki ma być charakter niedzieli. I wmawia się nam, tak, tak musi być, bo to jest dobro człowieka, bo to jest dobro firm, to jest dobro narodowej gospodarki, bo jak w niedzielę nie będziemy handlować, nie będziemy kupować, to gospodarka padnie, to przedsiębiorstwa będą miały coraz mniejsze zyski, a kraj się ma rozwijać, a społeczeństwo ma się rozwijać. I mówi się ciągle o niedzielach handlowych. Nie, drodzy Państwo, nie ma na to naszej zgody. Niedziela to nie żaden dzień handlowy, tylko dzień święty. Nie można wywracać porządku ustanowionego przez Boga. Polska przez całe wieki wyrastała w kulturze chrześcijańskiej i w oparciu o wartości chrześcijańskie kształtowała swoją tożsamość. Dziś wielu próbuje te wartości niszczyć, próbuje pokazywać ludziom zupełnie inne drogi. I między innymi taki jest cel właśnie niszczenia niedzieli. Nie będziecie świętować, nie będziecie zwracać się ku Bogu, tylko będziecie chodzić do innych świątyń, do marketów. To właśnie zakupy będą waszym nowym bożkiem, ku któremu będziecie się zwracać i któremu będziecie oddawać cześć wśród półek sklepowych w świątyniach supermarketów. Tak niektórzy chcą, ale czy my mamy się temu poddawać?
Your identity, it's mind over everything.
Absolutnie nie, szanowni państwo. Przecież my mamy swój rozum, mamy sumienie, wiemy, czym mamy się kierować, jak mamy żyć jako chrześcijanie, jako ludzie wiary, ludzie, którym bliskie są wartości chrześcijańskie. A więc w niedzielę nie kupujemy, nie handlujemy. W niedzielę poświęcamy czas Bogu i rodzinie. W tym pięknym niedzielnym czasie wszyscy mają prawo do świętowania i odpoczynku, także pracownicy handlu. I drodzy Państwo, nawet jeśli w niedzielę otwierają nam markety, jeżeli pokazują nam drogę ku nim, to czy my musimy tam chodzić? Powiedzmy sobie, nie, w niedzielę nie idę na zakupy, choćby wszystkie drzwi były pootwierane. Nie, w niedzielę nie będę nigdy robił zakupów. W niedzielę będę świętował. W niedzielę będę oddawał cześć Bogu. To jest niedziela.